Oto jesteśmy na lotnisku w Etiopii, w stolicy Addis Abeba. Tutaj wsiadamy do samolotu linii etiopskich i lecimy do Namibii. I oto po prawie sześciu godzinach lotu z Etiopii lądujemy w Namibii. Jest to kraj w południowej Afryce. I zachodnią granicą jest Ocean Atlantycki. Od północy dzieli granice lądowe z Zambią i z Angolą. Od wschodu z Botswaną, a od południa i wschodu z R P A. Dzisiaj z Windhoeku jedziemy na pustynię Namib. Ponad pięćset kilometrów. Taką drogą jedziemy ponad czterysta kilometrów. Zauważcie, kierowca ponad dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę bez przerwy. Taką piaszczystą drogą. Aż trudno uwierzyć. Człowiek po jakimś czasie akceptuje te piaski. Co jakiś czas jakieś auto terenowe, autokar specjalny, napęd na cztery koła i wokół pustynia, nie ma nic. Jedziemy kilka godzin i wokół tylko jest pustynia i nasi pielgrzymi szczęśliwi. Taki autokarek piękny, więc Bogu dziękujemy za to doświadczenie. Okna są otwierane, więc to jest takie piękne, że można przewietrzyć się. O, jesteśmy na wysokości gdzieś dwóch tysięcy metrów, więc samopoczucie jest fantastyczne. Pozdrawiamy z pustyni. Jeszcze nie całkiem, bo do pustyni Namib dotrzemy za jakieś trzy godziny. No jedziemy, a struś przed nami, zauważcie. No pokazał się nam pięknie, no strusiu, witamy cię na pustyni. Patrzy, mówi, co za dziwny stwór ten autokar. A to my Polacy machamy ci, strusiu. Bye, bye. I oto na pustyni mnóstwo małpek. Zauważmy, cała rodzinka. Przed nami antylopy pustynne. Rzeczywiście, tam małpki, tu antylopy. Żyją tak bardzo dziko. Skąd mają wodę, nikt nie wie, ale po prostu żyją i są szczęśliwe w samotności. Wiemy tylko, że te antylopy potrafią żyć bez wody do trzech miesięcy. Napiją się i woda praktycznie jest w ich tkance tłuszczowej. Niesamowita asymilacja z naturą. To właśnie jest Afryka dzika. Nasz autokarek, zauważcie, sami na pustyni. Wciąż jedziemy po takich drogach. O, tu znowu auto, także, także gdzieś co piętnaście dwadzieścia minut Gdzieś spotykamy auto, jak pędzą, zobaczcie, taka droga z taką szybkością. I upał. Upał, ale nie ma wilgotności, więc idzie to wszystko znieść. Roślinki, zauważcie, są iglaste. Są igły na pewno tutaj, żeby chroniły się przed tymi zwierzętami pustynnymi, żeby przetrwać. Biegnie z nami. Biegnie z nami antylopka, zauważcie, no i przed nami. I antylopka do rodziny dołączyła. Jesteśmy na najstarszej i najbardziej suchej pustyni Kalahari. Ta pustynia ciągnie się przez Namibię, Angolę, Botswanę, aż do R P A. Część tej pustyni to pustynia Namib, stąd nazwa Namibia, od słowa nam znaczy wielkie nic. I tu rzeczywiście jest wielkie nic, jest tylko piasek, jest sucho, ponieważ raz na kilka lat spada deszcz. Pada jeden dzień, dwa dni i jest koniec. Skąd roślinność? Ponieważ tutaj bardzo często tworzą się mgły. Mgły, które jakby tworzą się od tego powietrza zimnego, które idzie od oceanu, powietrza, które wypycha ciepło do góry. Nie ma chmur, deszcz nie pada, ale te mgły odżywiają tę roślinność. Te wydmy są w kolorze czerwonym. Czerwień tworzona jest przez żelazo, czyli jakieś tlenki żelaza, które sprawiają, że ten piasek jest czerwony. Im bliżej oceanu, tym biały, ponieważ woda wypłukuje, wiatry wypłukują, a z drugiej strony sól tutaj jest nanoszona. Z tej strony są najbardziej czerwone, dopiero przy zachodzie słońca widać tę ogromną czerwień. Myślę, że to, co tutaj widzimy, jest czymś niezwykłym, ponieważ są to największe wydmy świata. Ciągną się na przestrzeni od oceanu tysiąc dwieście kilometrów, od naszej strony około stu trzydziestu kilometrów. Tworzą taki trapez. Jak powstają te wydmy? Mianowicie piasek jest przenoszony przez wiatr, który nazywa się passatem, w stronę równika, czyli od południa na północ. Tutaj, ponieważ jesteśmy na południowej półkuli, bardzo nisko Afryki. Wydmy tworzone są na sposób paraboliczny, czyli w ten sposób jak księżyc, i barchanowy odwrotnie. Jedna wydma może dochodzić do czterdziestu kilometrów długości. Chcemy się wspinać na te wydmy, chcemy to poznać, ponieważ jest to najpiękniejsza część świata, jeśli chodzi o tereny pustynne, a zarazem największe ruchome wydmy świata. Przesuwają się co kilka lat, te wiatry przesuwają, prawda, ten suchy piasek, ten wilgotny pozostaje i jakby zmienia się ten rdzeń.
Z wielkim wysiłkiem wchodzimy, słuchajcie. Kolejna wydma. Wydmy mają wysokość około czterdziestu do pięćdziesięciu metrów, także nie jest łatwo. Tutaj częścią tych wydm jest Dead Vlei, czyli bagna, które wyschły. Vlei w języku afrykańskim znaczy bagno. Tutaj było kiedyś życie. Są drzewa, które szacuje się na sześćset lat. Ponieważ odcięto źródło życia, wodę, te drzewa zamarły. I rzeczywiście patrzymy, to wszystko umarło. Tu było życie, to umarło. Zachwyca i przeraża.
Dookoła mamy najwyższe duny, czyli najwyższe wydmy na świecie. Wydmę, którą w oddali widzimy, to wydma, która ma około trzysta pięćdziesiąt metrów wysokości. Około, ponieważ wydmy rosną w zależności od ilości wiatru, rosną albo maleją. Nazywa się Crazy Dune, czyli szalona duna. Z jakiego powodu? Duna ta corocznie przesuwa się około sto pięćdziesiąt metrów w lewo albo w prawo. Czyli jak przyjedziemy za rok, to ona gdzieś będzie, powiedzmy, gdzieś w lewo albo bardziej w prawo. Najwyższa natomiast duna na świecie to Big Daddy, tą, którą widzimy w oddali. Duna, która ma obecnie ma czterysta pięćdziesiąt metrów wysokości, natomiast rośnie ona nawet do pół kilometra. Rekord ponoć kiedyś był pięćset pięćdziesiąt pięć metrów. Łatwo do zapamiętania. Pozdrawiamy z umarłego bagna w Namibii.
Z umarłego, a tutaj mam termometr, zauważmy. Dałem go chwilę na słońce, już jest ponad pięćdziesiąt stopni. A termometr jest od naszej Janki. Janka, powiedz jakie słowo, najstarsza nasza uczestniczka.
No, trochę ta dolina jest trochę starsza ode mnie, ale podobno jesteśmy jedną z najliczniejszych grup, która tutaj dotarła z, z Polski.
Starsza. Dotąd nie było liczniejszej grupy z Polski.
No.
Także pięknie, Janka, i gratulujemy tobie.
Dzięki dziękujemy księdzu Kaziowi oczywiście, ja przygotował to wszystko.
Dzięki. No i Mario, który nam tutaj przygotował. Pozdrawiamy.
Biorę go narzędzie.
A ja się cieszę, żeście doszli cali, zdrowi i teraz wracamy.
Odważam się zejść pionowo w dół, piasek gorący. Yeah. I oto pośrodku Sossusvlei zgrana drużyna pielgrzymów naszych i Janka. Gdzie ma szczęście, bo ta pustynia jest trochę starsza. <laughs> Tak, przed nami Duna czterdzieści pięć, czyli czterdzieści pięć kilometrów długa wydma. Zauważmy, żeśmy już tyle przeszli. Jest to ogromny wysiłek, ale przepięknie, przepięknie to wygląda. Spadają czapki, zobaczcie, o, próbuję, próbuję. Przybliżymy, udało się, udało się sięgnąć. Tak wygląda schodzenie na skróty, proszę bardzo. Biegniemy coraz szybciej, coraz szybciej. Zobaczmy, zebry idą na spacer, prawda? Pierwszy ojciec, matka, syn pokorny. To jest właśnie świat zwierząt. Od nich się uczymy. A wokoło pustynia. Jesteśmy na pustyni, a tu jest taki szczególny znak, że jesteśmy na zwrotniku Koziorożca. I na tym zwrotniku jest także parafia Kalna. Tu żeśmy robili wszyscy zdjęcia. Zwrotnik Koziorożca to jest ten moment, kiedy w tym miejscu dwudziestego czwartego grudnia słońce świeci wprost. Także nie ma cienia. U nas ten czas przypada w czerwcu. Tutaj w grudniu i Bogu dziękujemy, że nas Bóg tutaj przyprowadził do Namibii, gdzie jest ten zwrotnik Koziorożca. Jesteśmy w Parku Narodowym Naukluft. Znaczy to rozpadlina, inaczej Wielki Kanion, tak byśmy mogli przetłumaczyć. Rozpadlina, która no, tworzy takie widoki księżycowe, rzeczywiście skały łupkowe. Skąd to się wzięło? Mianowicie tu jesteśmy około pięćdziesiąt kilometrów od Oceanu Atlantyckiego. W środku ziemi jest lawa. Skorupa zewnętrzna jest twarda. Następuje nieraz w tych słabszych momentach wypiętrzenie. Ta lawa wypycha te skały, które takie łupkowe są, które zostały w ten sposób uczynione poprzez wielkie ciśnienie. Tutaj kiedyś był ocean. Ocean to Tworzył, zostało to wypchnięte, czyli ocean wypycha ten łupek, on wychodzi, tu twarda skorupa i to wychodzi z powrotem. Więc ten łupek kiedyś był płaski, ponieważ ta twarda skorupa to trzymała i zauważmy, ten łupek jakby podchodzi pod skosem, zaczyna się wypiętrzać. Dlatego tutaj rzeczywiście to, co widzimy, to pokazuje, jak ziemia pracuje, że są te skorupy twarde i jest ta lawa, są te miejsca, gdzie wypycha to ciśnienie, sprawia, że to wychodzi do góry i widzimy niespotykane widoki, zjawiska, wypiętrzenia, prawda, tego, co było głęboko, głęboko pod nami. Zauważcie, no piękne. Tutaj można kręcić filmy o Marsie. Jesteśmy już około dwudziestu kilometrów od Oceanu Atlantyckiego. Zauważmy, że te wszystkie łupki tutaj są bardziej już skrystalizowane. Widzimy tutaj krzem, piryt, to wszystko świeci. Przepięknie to wygląda i z radością byśmy to zabrali do naszych domów, ale po co, prawda? Tu jest miejsce tego, niech to tu pozostanie. Ale zauważmy, że te łupki tak naprawdę przez zmiany atmosferyczne, przez wiatry zmieniają się, kruszą się, powstaje piasek, powstają pustynie, dlatego widzimy, że, że to wszystko się przekształca.